Ciebie tutaj przeprowadziłam, bo jesteś dla mnie bardzo ważny. Taki, jaki jesteś. Taki jest i bardzo Cię kocham. Gdybyś wiedział, jak bardzo Cię kocham, to byś płakał ze szczęścia. Panie Janie, ale Pan też ma wielkie nabożeństwo do Matki Bożej i Pan się ze swoim różańcem nie rozstaje. Nie sądzę, że tylko nosząc go po kieszeni, ale także się na nim modląc. O, ile, ile, nie, nie, ile, ile, ile rzeczy się załatwiło. Słuchajcie, jest, jest bardzo prostacowa. Gdybyś nigdy nie był ochrzczony, gdybyś nigdy nie przyjmował żadnych sakramentów, gdybyś nigdy nie był w kościele, gdybyś był jedną nogą w piekle, to jeszcze nic straconego. Wystarczy wzywać jedno imię Maria. Nie zdarzyło się w historii ludzkości, żeby ta dusza, która wzywa tego imienia, została potępiona. Yy, mogę Wam tutaj opowiadać tysiąc rzeczy, które się wydarzyły dzięki Różańcowi, a nawet to nie, nie ja to sobie wymyśliłem, tylko powiem najważniejszy, najważniejsze, to jest był pierwszy przykład, pierwszy przykład jak zacząłem pisać dzienniczek perkusisty, zresztą to też jest zasługa Maryi, ale to, no to jest jeszcze inny, inny temat. Słuchajcie, gdyby ktoś mojemu profesorowi poloniście powiedział, jak maturę zdawałem 50 lat temu, że Budziaszek będzie pisał jakieś artykuły, nie daj Boże z tego powstanie jakaś książka, to by się przewrócił ze śmiechu z całym gronem pedagogicznym i na pewno by powiedział, Budziaszek ten trwał po moim trupie. A to się stało rzeczywiście po jego trupie, bo to był stary, zacy profesor, a ja zacząłem pisać dzienniczek perkusisty, jak 20 lat po maturze. Po maturze. I jak się zaczął ukazywać w miesięczniku list Dzień Dzieńczyk Perkusisty, zaczęto mnie zapraszać gdzieś tam na rekolekcję, na świadectwo. I tak na jedno z moich pierwszych spotkań rekolekcyjnych jechałem do maleńkiej miejscowości Kozy na południu Polskim, między Kętami a Bielskiem Białą. Jest taka albo duża wieś, albo miałem miasteczko. W każdym razie autobusy po się tam nie zatrzymują, a nie miałem jeszcze wtedy samochodu służbowego, który sam później od Matki Bożej. To znowu jest, trzeba czytać książki, bo tam jest wszystko, wszystko napisane, jak ten samochód dostałem, w jakim kolorze, jaki niebieski, i gdzie, i za co. Ale nic, jeszcze nie miałem wtedy samochodu. I, i probosz, który mnie zapraszał, mój panie Jaku, jak pan będzie do nas jechał, bardzo proszę. Yy, poprosić kierowcę, jak będziecie planowo stali w Kętach, żeby się Panu zatrzymał w kozach, yy, to może się Panu zatrzyma. No i wsiadłem do pierwszego autobusu relacji Kraków-Cieszyn, bo to na tym yy, odcinku się ta, te kozy znajdują. Yy, słuchajcie, godzina 6 rano, yy, przed świętami bardzo dużo ludzi, dużo ludzi na stojąco. Kierowca włączył sw yy, swoją taksówkę z od razu włączył magnetofon i z magnetofonu płynęły te takie dźwięki. Wtedy nazywało się to piosenka chodnikowa, dzisiaj zamieniła się w blisko polo, ale treści są mniej więcej podobne z cyklu. Jedna baba, drugi w babie, nie? Słuchajcie, konsentracja w autobusie. Jakiś mężczyzna krzyczy z tyłu, panie kierowco, niech pan natychmiast włączy ten magnetofon. No wiecie państwo, co pan nam tu będzie puszczał? Proszę włączyć ten magnetofon. A z przodu autobusu siedziała bardzo elegancka pani, taka w średnim wieku. Ko... nie, nie chciałem powiedzieć koło trzydziestki, ale powiedzmy koło czterdziestki, w takim kapel, kapelusiku, odwraca się do tego gościa do tyłu i ona krzyczy przez cały autobus Gmur jakiś! Nie podoba mu się! To niech wysiada! A do tego kierowca się odwróci... kierowcy się odwróciły. pan kierowca mówi Niech pan gra, niech pan gra takie piękne piosenki, to będzie nam wesoło. Ja sobie myślę, no to cześć, za chwilę będę musiał podejść do kierowcy i poprosić go, żeby się zatrzymał w kozach, no to nie ma siły, żeby się zatrzymał, nie? Jeszcze nie daj Boże, że mu pojade, żeby powiedzieć, że jadę na rekolekcję, to w ogóle nie ma szans, nie? Ale słuchajcie, po godzinie jazdy jest, stoimy planowo w kętach. Ja poschodzę do kierowcy, kierowcą, jeszcze siedzi za kierownicą, coś sobie montuje, tutaj yy, yy, notuję. I mówię, dzień dobry panu, starsza pana, przepraszam. Czego? Bo pan, czy by pan nie był taki uprzejmy i dzisiaj wyjątkowo nie zwolnił pańskiej tej, tej taksówki trochę w kozach, to ja sobie wyskoczę. Kierowca odwrócił się do mnie z kamienną twarzą i mówi: Nienawidzę kóz, Nie ma takiej możliwości. <noise> to wie ma co? to no bardzo pana przepraszam. Ja pierwszy raz w życiu do tych jadę i być może, że po tej pierwszej wizycie też nie zapałam wielką miłością do tych mieszkańców. Ale wie pan, no jeden na, re na rekolekcję. Pierwsze spotkanie mam o godzinie 8. Jeżeli teraz nie wysiądę, to nie wiem, czy będę miał jakieś połączenie z bielska, żeby zdążyć. No a jeżeli się nie da, no to bardzo pana przepraszam. I on znowu mówi. Nie ma takiej możliwości, bo nienawidzę kus. To <noise> no, mój No, bardzo pana przepraszam. Usiadłem na swoim siedzeniu i myślę sobie tak. Hm. co panie Janeczku, jedziemy do Bielska? Ale za chwileczkę przyszła mi taka myśl. Przecież ja do tych kus nie jadę w swojej sprawie. Jeżeli ty, mateczko, wysyłasz mnie do kus, a chcesz, żebym najpierw pojechał do Bielska. No oczywiście, że jadę do Bielska. Widocznie w tym Bielsku masz przygotowaną dla mnie, dla mnie jakąś niespodziankę. Ja bardzo lubię takie niespodzianki, a poza tym wiem, że w moim życiu wiecie, co jest najważniejsze. Bądź wola Twoja, bądź wola Twoja oraz bądź wola Twoja, bo nie ma nic lepszego na niebie i ziemi, jak święta wola Boża, żeby nie wiem, jak bardzo nie zgadzała się z moją wolą, jest zawsze dla mnie dobra, jest dla mnie, zawsze dla mnie zbawiona. Więc już Ci dziękuję za to Bielsko. Jakże dziękuję za tą niespodziankę, która tam na mnie czeka. Ale za chwileczkę przychodzi do mnie kolejna myśl. Nie mówię mateczko. Czy wiesz jaka jest najbardziej bolesna choroba na świecie? Czy wiesz jaka jest najbardziej bolesna choroba na świecie? Kobietki szczególnie. Jak bardzo cierpią ludzie, którzy nie potrafią przebaczać. Najbardziej bolesną chorobą na świecie jest choroba nienawiści. Nie dość, że sami cierpią, to jeszcze zarażają swoją całą najbliższą okolicę. I mówię, mateczko, jakże Ci dziękuję za to bielsko, jakże Ci dziękuję za tą niespodziankę, która tam na mnie czeka. Tylko proszę cię, chociaż troszeczkę tej choroby nienawiści zabierzmy temu kierowcy. Wiem, że ty możesz wszystko, wszystko wyprosić u swojego syna, tak? Jak to załatwiłaś winno w Kanie Galilejskiej. Możesz wszystko wyprosić, więc chociaż troszeczkę tej choroby nienawiści zabierzmy temu kierowcy, co? I wczoraj muszę Wam się przyznać do jednej rzeczy, której sam nie rozumie. Może mi ktoś z Was wytłumaczy, jak to się dzieje. W moim życiu nigdy, nigdy nie kupiłem sobie samożeńca. A od kiedy zacząłem pisać dziennik Perkusisty, nie ma tygodnia, żeby ktoś nie podarował mi. Różańca. Mam taką kolekcję różańców z całego świata, że w życiu byś taki kształt figur nie powymyślał. To wszystko nie, nie będę teraz rozwijał, żeby Wam pokazać w ogóle nie, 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 tej, tej całej kolekcji. Także teraz gdzie włożę rękę do kieszeni, kurtki, spodni, wszędzie to czarodziejskie urządzenie. I oczywiście włożyłem rękę do kieszeni, kurtki, no i jest to. I tutaj, jak wiecie, przed kukiem są takie trzy koraliki. Pierwszy mówi o wierze, drugi mówi o nadziei. A trzeci mówi o czym? O czym? No! Love, love, o miłości mówi. Złapałem ten trzeci koralik, to był drewniany, i ściskał mało, soki nie poszło z tego koralika, i mówię, mateczko, ja Ci dziękuję za to bielsko. dziękuję za tą niespodziankę, która tam na mnie czeka, tylko proszę Cię, proszę Cię, chociaż troszeczkę tej choroby nienawiści, zabierzmy temu kierowcy. No i zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, dalej to chyba znacie, Słuchajcie, po kilkunastu minutach jazdy pojawiła się w oknie biała tablica z napisem kozy. Mówię, no kochane kozy, jadę do Was, ale wysyłałem mnie wcześniej do Bielska. Wrócę tu może za godzinę, może za trzy, nie wiem jakie będę miał połączenie, na pewno wrócę. Na razie, Jasiu, jedzie do Bielska, cześć. Tablica mignęła, odwróciłem głowę do okna i jakimś dziwnym trafem spotkałem się z oczami tego kierowcy w lusterku nad jego głową. Żeby się zobaczyli, jak mi się zrobiło głupio, bo to ja byłem autorem całej tej niezręcznej sytuacji. Więc puściłem głowę i sobie pomyślałem, aleś narobił bigosu pani panie Janeczku, jej, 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 Ale kątem oka zobaczyłem, że kierowca, kierowca jakoś dziwnie, niespokojnie poruszył się na swoim siedzeniu. Podniosłem głowę i zobaczyłem taki obrazek. Kierowca trzymał swoją dużą kierownicę, jeszcze miał w płaszczyźnie... Kierowcy autobusów ciężarowych mają takie duże kierownice w płaszczyźnie poziome, nie? Jechał cały czas, podejrzewam, że miał ruchy na kierownicy, luzy na kierownicy, przepraszam, i jechał tak cały, czas, cały czas jechał nie, nieustannie korygując kierunek lotu, kierunek wahadłowym jechał. I w pewnym momencie zaczął się odwracać do mnie i zrobił taki dziwny gest. Jedzie, tu się odwraca, trzyma. No to co miałem zrobić? Poszedłem do niego, usłyszałem psss, dziś się otworzyły, i musiałem wysiadać w kozach. Słuchajcie, ta historia nie była ani nic wielkiego, ani nic śmiesznego, bo gdyby, wyobraźcie sobie, że kiedy, kiedy kilkanaście minut wcześniej prosiłem go, żeby zatrzymał mi się w kozach, on od razu by powiedział, o, oczywiście, Panie Janeczku, marzę o tym, żeby się Panu w kozach zatrzymać, to skąd ja by się dowiedział, jak działa to urządzenie? I jakie numery można jeszcze wykręcać naszą mateczką? Co to ten człowiek był dla mnie największym darem, jaki opatrzność mi zesłała tego dnia. Największym darem. Dzisiaj po latach daję sobie taką opowieść, może nieprawdziwo, może to jest moja zbyt wybuja wyobraźnia. Bo kto wie, czy temu fantastycznemu kierowcy, który zatrzymał mi się w kozak bez najmniejszej złotówki, jego naukochansza małżonka przed wyjściem do pracy nie przyłożyła mu żelazka do pleców, bo zdarzyły się takie numery. No i chłopie nie było ciężko. Moje oczy widziały, że nie grzeszy nie uprzejmy, ale co spowodowało, że już jemu jest ciężko? To mnie już nie interesowało. Jeszcze raz zamówię, ten człowiek był dla mnie największym darem, jakiej opatrzność jest słaba mi tego, tego dnia. Jest bardzo prosta zasada. Kiedy ja mam jakiś ludzki patent na za, załatwienie jakiejś sprawy, nic wielkiego się nie wydarzy. Tylko wtedy jestem, kiedy jestem słaby, kiedy w ogóle ja już nie mogę, w, niczego nie mogę, wtedy mogę podnieść dopiero oczy do góry mówię, ja już to nic nie mogę teraz ty i w tym momencie zaczynają się dziać cuda, o których piszę codziennie w swoim dzienniczku perkusisty. Słuchajcie, wszyscy oglądający i wchodzący na profeto.pl Kiedy nie będziecie w stanie niczego zrobić, chociaż będziecie jedną nogą w piekle, pamiętajcie, że jest nic straconego. Wystarczy wzywać jedno imię Maria i ona wyciąga z bagna największego obuza grzesznika, takim jak był Jan Budziaszek. Ściskam was.